Nazywam się Piotr Tymochowicz i dziś chciałbym z dalekiej Azji Południowo-Wschodniej opowiedzieć Państwu trochę o niepopularnych przekonaniach na temat emocji, na temat szczęścia oraz nastroju. Czy jesteśmy niewolniczymi poszukiwaczami tego szczęścia, czy jesteśmy skazani na to, żeby całe życie poszukiwać czegoś, co możemy mieć w zasięgu ręki. No i to jest dosyć ważna kwestia, proszę Państwa, ale na marginesie też chciałbym wspomnieć, że wracam w najbliższym czasie, w październiku, do najmocniejszych szkoleń. W spisie Państwo znajdziecie opis dokładny. Można się zapisać na te szkolenia, niekoniecznie zapisując się uprzednio do naszej platformy qLogos, można zupełnie niezależnie się zapisać. I to będą szkolenia takie no, sztandarowe, najważniejsze nasze, czyli szkolenie z komunikatu otwartego, ze skaningu osobowości, z treningu charyzmy również. Czyli najmocniejsze szkolenia są planowane w takich najskuteczniejszych pigułkach, czyli w ciągu zaledwie 3 dni. Ale teraz chciałbym Państwu powiedzieć o czymś innym, z czego niewiele, bardzo niewiele osób sobie zdaje sprawę. Z tego, że to nie jest tak, że jesteśmy niewolnikami naszych własnych emocji, naszych własnych przeżyć, że to nie jest tak, że jesteśmy skazani na to, w jakim będziemy nastroju, że to inni, świat zewnętrzny ma tę moc, ma tę władzę nad nami, by wprowadzać nas w określony nastrój, w określone emocje. Nawet w sądach to często jest pewnym argumentem działania w afekcie, czyli zranienie kogoś na przykład w tak zwanym afekcie, czy jak w Ameryce się mówi, in the heat of the moment. To są oczywiście jakieś tam formy excuse, jakieś formy tłumaczenia się. Natomiast co mówi na ten temat współczesna teoria umysłu, proszę Państwa? To, co mówi, to jest szokujące. Otóż okazuje się, że możemy mieć absolutnie pełną władzę nad naszymi emocjami. Są na to dowody, proszę Państwa, w postaci tak zwanego paradoksu pustej łodzi. Często słyszycie taki argument, ludzie dają, ponieważ to jest wygodnie powiedzieć.
Że no, jestem tak zdenerwowany, że potrzebuję, nie wiem, pół godziny, godzinę, pół dnia, żeby się uspokoić, żeby dojść do równowagi. Czasem ludzie mówią jeszcze mocniej. No niestety taki jestem, takie, a nie inne emocje przeżywam. Ja już się nie zmienię na stare lata. Często będziemy słyszeć takie bzdurne argumenty, które są tylko bardzo, bardzo marnym, jak się okazuje, usprawiedliwieniem. Okazuje się, że jest zupełnie inaczej. Po pierwsze, w każdym wieku możemy się zmienić, jeśli tylko bardzo tego pragniemy. I to udowadniają też szkolenia, które przeprowadzam. A po drugie, okazuje się, że emocje nie muszą się charakteryzować żadną formą inercji, proszę Państwa. Nie muszą być bezwładne. To nie jest tak, że ja się zdenerwuję i to zdenerwowanie musi dopiero przez godzinę mi mijać, w zależności jeszcze od tego, czy jestem ekstrawertykiem, czy introwertykiem, czy wyładowuję napięcie, czy przeżywam do wewnątrz i tłumię. To wszystko są bardzo błędne i niewłaściwe wytłumaczenia. Udowadnia to paradoks pustej łodzi. Wyobraźcie sobie rybaka, takiego krzepkiego ekstrawertyka, który łatwo się denerwuje i twierdzi właśnie, że musi się potem długo uspokajać. No, że sobie wypłynął i widzi jakąś motorową łódź, która prosto na niego pruje przez wodę. No, na tej łodzi rybackiej ma zamontowane klaksony, tam trąbi, hałasuje, wymachuje rękami, żeby ta łódź motorowa zjechała z jego ścieżki. Ale łódź motorowa nie reaguje w żaden sposób. I dalej pędzi prosto na niego. No to nasz rybak denerwuje się, przeżywa najwyższy stopień wkurwienia, rzuca już mięsem, rzuca inwektywami. No jest tak roztrzęsiony, że pewnie 2 tygodnie będzie potrzebować na uspokojenie. I w ostatnim momencie robi unik, mija tę łódź i co widzi? Że nie ma tam żywej duszy, że łódź była pusta. I natychmiast mu wszystko mija. Natychmiast zerują się wszystkie emocje i się śmieje, jaki to był głupi. I jakoś żadnej bezwładności emocji nie widać. I jakoś żadne pół godziny, ani jeden dzień, ani tydzień nie jest potrzebne do tego, żeby dojść do równowagi. I dlatego ten paradoks udowadnia, że możemy się uspokoić natychmiast, jeśli tylko chcemy. Ale ja chciałbym powiedzieć Państwu na tym nagraniu jeszcze coś więcej.
że podobnie jest trochę z nastrojem. Bylibyście Państwo zdziwieni w większości, jak łatwo możemy sobie programować nastrój, że nie musimy wymagać od otoczenia, żeby to otoczenie wprawiało nas koniecznie w jakiś dobry nastrój i obwiniać otoczenie, że mamy zły nastrój, bo ktoś nas zdenerwował, czy zabrał nam entuzjazm, czy wpłynął na nas toksycznie. To wszystko jest nieprawda. Nieprawda, jeżeli posiądziemy pewne elementarne umiejętności wprowadzania siebie w dobry nastrój. I żeby nie rzucać słów na wiatr i nie być posądzonym, że tylko teoretyzuję czy filozofuję, to chciałbym Państwu podpowiedzieć takie cegiełki budowania dobrego nastroju od razu, teraz, w tej chwili. Otóż pamiętajcie Państwo, że warto robić sobie samemu drobne przyjemności, że warto nie tylko poświęcać się dla innych ludzi, dla rodziny, dla kogoś tam, ale że wreszcie warto zadbać o siebie, że warto pomyśleć o sobie jako kimś wartościowym, komu się też coś należy od życia. Bo pamiętajcie, nie żyjemy tutaj po to, żeby cierpieć, <clears throat> żeby się poświęcać dla kogokolwiek. Żyjemy tutaj, żeby być po prostu maksymalnie szczęśliwym i dzielić to szczęście z innymi ludźmi, a nie zły nastrój czy nieszczęście. Nie żyjemy po to, żeby cierpienie dzielić. No dobrze, no to jeżeli siebie postawimy w centrum, oczywiście bez przesady, tak żeby nie popaść w egocentryzm, żeby nie popaść w narcyzm, ale żeby też doceniać samego siebie, własną wartość na przykład. No, w Polsce jest to szczególna trudność, bo bardzo często jest tak, że jak ludzie nie są wcale narcystyczni, ale zwyczajnie cenią sami siebie, to już z definicji natychmiast są posądzani o narcyzm, o narcystyczne usposobienie. No tak na przykład nas programuje Kościół katolicki, żeby myśleć o sobie jako marności nad marnościami, żeby postrzegać samego siebie jako niegodnym, zakompleksionym, grzesznym i jeszcze do tego mieć najlepiej na całe życie poczucie winy. No ale na szczęście można inaczej. Na szczęście można się z tego wyzwolić, z tych wszystkich toksyn można się wyzwolić. I na przykład sprawiając sobie drobne przyjemności, programować się pozytywnie, budować pozytywny nastrój. Dwie rzeczy temu służą. Róbmy sobie drobne przyjemności, choć nie wiem, choćby na stacji benzynowej kupmy sami dla siebie jakieś głupstwo, które będzie nas cieszyć, chociaż przez pół dnia.
Ale nie tylko. To, co buduje dobry nastrój, to nauczenie się, proszę Państwa, takiej prostej wdzięczności za rzeczy, których na co dzień w ogóle nie widzimy, za rzeczy, których w ogóle nie dostrzegamy, za to, że jesteśmy w miarę sprawni fizycznie, za to, że jesteśmy zdrowi, za to, że mamy wodę w kranie, czy w studni, czy gdziekolwiek, za to, że oddychamy względnie świeżym powietrzem na przykład, za to, że słońce świeci. Ja wiem, że to banalnie brzmi, ale to ma gigantyczną moc budowania właśnie dobrego nastroju na zawołanie. Trochę wyższą szkołą jazdy, proszę Państwa, jest nie czekanie na szczęście, nie poszukiwanie całe życie szczęścia, dlatego że można całe życie zmarnować na poszukiwania szczęścia i nigdy go nie zaznać. No, to można by zapytać w tym momencie, o jakim szczęściu mówimy. No, przypominam, jest świetna książka Władysława Tatarkiewicza, polskiego filozofa, pod tytułem O szczęściu, gdzie Tatarkiewicz wyróżnia cztery rodzaje szczęścia. No, tak zwane szczęście okazjonalne, tak zwany good luck, że mieliśmy szczęście, coś wylosowaliśmy, szczęśliwy jakiś numer. <clears throat> Wyróżniamy jeszcze dodatkowo drugi rodzaj szczęścia, czyli takie poczucie wewnętrznego zadowolenia. No to jest takie szczęście wewnętrzne. Mamy wreszcie trzeci rodzaj szczęścia, to jest taka bardziej satysfakcja niż szczęście, czyli rodzaj takiego szczęścia eudaimonicznego. Eudaimonizm polegał na tym, że jak już leżymy na łożu śmierci i mówimy, a szczęśliwe miałem życie, no to to jest takie eudaimoniczne poczucie szczęścia, takie poczucie spełnienia w życiu. Oczywiście poczucie spełnienia można mieć niekoniecznie w ostatniej chwili, można mieć w ciągu naszego życia też poczucie spełnienia. Ale istnieje jeszcze czwarty rodzaj szczęścia, na który chciałbym Państwu zwrócić uwagę, mianowicie szczęście wynikające z tego, że ważne, wartościowe rzeczy dzielimy z innymi ludźmi. No, nie mówiąc już o samym szczęściu, że pełnię szczęścia indywidualnego przeżywamy także w pełni wtedy, no pełnię w pełni, powiedziałem tautologicznie trochę, przepraszam, więc powiem inaczej. Pełnię szczęścia tego indywidualnego przeżywamy wtedy, kiedy potrafimy to nasze szczęście dzielić z innymi ludźmi. Wtedy, kiedy potrafimy sprawić, żeby inni też mieli jakąś korzyść z tego naszego szczęścia, a nie zazdrośnie, indywidualnie tylko my przeżywamy, bo wtedy budzimy radość, znaczy zazdrość. Zazdrość i radość z nieszczęścia, które się może przytrafić, czyli takie Schadenfreude.
tudzież zawiść. Więc żeby nie budzić zawiści, zazdrości, Schadenfreude, czyli poczucia satysfakcji z czegoś nieszczęścia, to jest Schadenfreude, no to wtedy należałoby po prostu dzielić się swoim szczęściem. Jednym słowem, to dotyczy nie tylko szczęścia, ale i pieniędzy. Zwróćcie Państwo uwagę, że to są pojęcia efemeryczne, efemerydy, czyli takie, które jakoś tak przeciekają między palcami, są nieuchwytne. Dlatego, że paradoksalnie im mocniej stajemy na głowie, im mocniej się staramy na przykład dojść do wielkich pieniędzy czy do szczęścia, tym więcej nas to kosztuje i tym mniej w rezultacie mamy pieniędzy i tym bardziej to szczęście się oddala. Czyli jeszcze jest taka ważna wskazówka drogi pośredniej. Otóż nie należy płynąć do Wyspy Szczęścia bezpośrednio. Tak jak nie należy się skupiać, proszę Państwa, tylko i wyłącznie na zarabianiu pieniędzy. Dlatego, że wtedy nic z tego najprawdopodobniej nie wyjdzie. Wielkie pieniądze i szczęście powinno być wynikiem, rezultatem zupełnie innych działań. Powinno się pojawić jako wniosek, gdzieś tam jako wynik naszych innych działań, gdzieś nawet na marginesie, a nie powinniśmy kierować naszej nawigacji wprost na wyspy skarbów czy na wyspy szczęścia. I tym optymistycznym akcentem zapraszam na szkolenia i tym optymistycznym akcentem zapraszam do moich następnych nagrań. Dziękuję za uwagę, dziękuję za czas.